Hej, cześć w następnym filmie jesiennym. Również witam nowe osoby tu na tym kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo fajnym przepisem na napój. Ten przepis jest bardzo łatwy, prosty, każdy wykona ten napój. Napój jest na ten sezon chorobowy, więc dla każdego jakieś korzyści z tego napoju, szczególnie na takie objawy infekcji, katar, coś takiego. Napój jest bardzo dobry i zdrowy. Dostarcza różnych witamin też, jak i też witaminy C i przeciwzapalnie, tak to nazwę. Dobra, do tego napoju potrzebujecie zimnej wody, takiej szklanki wody. Oczywiście potrzebujecie cytryny. Może być to połówka cytryny, wystarczy wam taka połówka miodu. Jedne szklanki do picia, łyżki, noża oraz deski. Oczywiście potrzebujecie jeszcze czajnika. Ja mam tu z marki Silver, mam tu z marki Silver Crest. Będzie w opisie marka. <laughs> Tak, więc lecimy z tą. Lecimy, pokażę Wam, jak to się robi. Także lecimy z tym tematem. Po pierwsze musimy zeszyt. Po pierwsze musimy wziąć wodę i nalać do czajnika. Czyli bierzemy wodę.
I czajnik. Ja was tutaj tak żebyście widzieli czajnik. Otwieram czajnik, pyk. Wlewam wodę do czajnika. No. Zamykamy czajnik i włączam czajnik. Pyk. Włączyłam czajnik, tak? To świeci. Więc się woda gotuje nam. W tym czasie, jak się woda gotuje, to gdzie szumiało tam teraz? Myślę, że to taki plasterek cytryny. Cytryna to jest witamina C. Może być taki plasterek. Wrzucamy tutaj do szklanki taki plasterek. Teraz co robimy? Trochę wyduszamy sobie trochę tego soku z cytryny. Dodajemy sobie takie naturalnej witaminy C. Jak już mamy tak przygotowaną witaminę C naturalną, czyli cytrynę i sok z cytryny, to to zalewamy gorącą wodą z czajnika. Więc woda nam się zagotowała, zalewamy cytrynę i ten sok. Może być aż tyle.
Może być do połowy szklanki. Zależy od Was, tak? To jest do Waszej regulacji, ile tej wody jesteście w stanie wypić, tyle dajecie wody. A tutaj dałam przykład, że można taką pełną szklankę wody. Ok? Dalej, bierzemy łyżkę i tutaj mieszamy. Teraz to, co mieszamy. Mieszamy ten plasterek cytryny oraz ten sok, żeby się to połączyło z tą wodą. Tak? Czyli mamy tutaj tak zwaną naturalną witaminę C. Jak już mamy to zamieszane, bierzemy miód, pyk, żeby nie kapało, dostajemy do szklanki w ten sposób. Solidna porcja takiej łyżeczki. Tak wlewamy, tak, czy tak dodajemy miodu i mieszamy, mieszamy, żeby ten miód połączył się razem z tą wodą oraz sokiem z cytryny i też z cytryną. Tak? Już mamy zamieszane. Trochę odczekujemy, żeby nie było aż takie za gorące i pić na ciepło. Fajnie jest taki napój wypić wieczorem. Wieczorem, po to, żeby mogło zadziałać, jakby to ująć, tak? No i to i potem po prostu to działa zarówno na takie różne katary i nie tylko.
Więc prosty, łatwy przepis na taką wodę z cytryną i miodem. Więc tutaj mamy połączenie witaminy C oraz miodu, czyli przeciwzapalnie. Macie tutaj na taką właśnie podstawową infekcję jesienią, katar, cokolwiek. I jest to woda bardzo dobra, bo ogrzewa nasz organizm pod wpływem takiego ciepła. Wchodzi katar. Ja Wam polecam ten napój. Wypróbujcie sobie ten napój, a my sobie zrobimy taki test wody, żebym powiedziała Wam, co i jak o tej wodzie. Jak to ogólnie smakuje. Uwaga. Można właśnie powąchać, nie? Bardzo smaczna. Daje posmaku miodu i czujecie też tam sok z cytryny. Ja bardzo lubię tą wodę pić wieczorem. To jest taka moja rutyna wieczorna, że piję wodę z cytryną i właśnie miodem. Od czasu, gdy się zaczęła ta jesień. Tak. I najlepiej po takim napoju się wygrzać, tak zwać pod kołdrą najlepiej. I rano czujecie się po prostu lepiej niż poprzedniego dnia. Tak. Także to jest bardzo fajna alternatywa tego napoju, żeby czuć się lepiej i nie mieć jakichś katarów, czegokolwiek. To pijecie przez kilka dni i katar zanika. Także super. Także super rzecz.
Jak lubicie miód i cytrynę, to taki napój idealnie. Tak? No. I to ode mnie taka propozycja dla Was takiego napoju. Możecie na koniec zjeść tą cytrynkę sobie. Tak, jak już pijecie, możecie zjeść tą cytrynę, nie ma problemu. Ale nie musicie. Tak, także tak to wygląda. Taki napój. Więc jak zainspirowałam tym napojem, dajcie znać w komentarzu. Kciuki do góry, subskrybujcie kanał. Na mnie działa ten napój, więc na Was też zadziała. I zadziała na Was mój Instagram oraz TikTok, na którym jestem, więc wpadajcie też na Instagrama oraz TikToka. I widzimy się za tydzień. Cześć!